Słuchajcie, 5 samochodów, 5 riderów i mega, mega dużo akcji. Jedne bardziej zmotane, drugie mniej. Od patrola po dużym lifcie z dwoma blokadami 35 cali, nawet i ZMOTA, 35 cali, Simexy, ostre koła, dwie blokady, dwie wyciągarki, a z drugiej strony SUZUKI JIMNY. Liftu? Prawie wcale, 2 cale. Opona 31, 29, 30, nie jestem pewien, mało. RT, czyli nawet nie MTEK. I słuchajcie, wszyscy pokonujemy te same przeszkody. Jedni lepiej, drudzy gorzej, jedni mieli większe szczęście, drudzy mniejsze. Oczywiście wiadomo, aspekty. Tu wykopał ten, tam wykopał tamten. Ale dzisiejszy odcinek i zwycięzca tego odcinku, chociaż to nie konkurs, to był zdecydowanie JIMNY, bo takie kolejne, jakie chłopak dzisiaj przejeżdżał i w co się ładował, to musicie zobaczyć sami. Zapraszam Was na odcinek. Na niedziela, kolejny dzień upalania. Zbieramy się dzisiaj na nowym terenie, w sensie na terenie, na którym my jeszcze nie byliśmy osobiście. Chłopaki już owszem. Patrola dzisiaj nie będziemy oszczędzać. O 4 w nocy padało, była burza okrutna, także powinno być błoto. <clears throat> A sam początek upalania już, jeszcze nie wjechaliśmy w teren i już mamy kapcia. Także już wymieniana jest guma, czy nie wiem, czy będzie wymieniana, czy będzie dętka robiona. <clears throat> Ale od samego początku, no od samego początku już są przygody. Zobaczymy, jak to się rozwinie dalej.
Ja mówię, czekaj, bo on coś chce.
Otwieram drzwi,
No co ja zrobię, no co ja zrobię, no. Co ja mogę?
No i mamy naturalne przeszkody. Teren się wydaje na razie dosyć hardkorowy. Jest ciasno, jest błoto, jest mokro. Podoba mi się to, podoba mi się to.
Akurat piłę wyjąłem wczoraj.
Czasami trzeba na chwilę pomóc, żeby gdzieś tam przejechać.
Wszystko fajnie, tylko trochę blisko. Raz przejechałem, ja widzę, że nikt nie wierzy. Trzeba to nagrać. W tych czasach wszystko musi być normalnie na kamerze, no. No to pojadę drugi raz, no co zrobię?
Dokładnie tak jest.
Tak.
Chyba wyjechane za dużo, co?
Tak to jest, jak koledzy cię podpuszczą. Jak raz się uda, to drugi raz na pewno się już nie uda.
Ale walka była ostra, także szacunek pełny.
Nie ma co też katować nigdy samochodu. Jeżeli czujesz, że nie dasz rady, to trzeba odpuścić. Po to mamy wyciągarki, żeby się po prostu w takiej sytuacji wyciągnąć.
Ale gratulacje za odwagę i za jaja wielkie.
Żeby dwa razy w tą samą dziurę się pakować, no nawet przysłowia mówią, żeby tego nie robić, no ale...
Co się nie robi dla filmu?
Dokładnie, dokładnie. Sława na YouTubie.
Co dzisiaj główny polowy mechanik robi? Co się stało?
Amortyzator skrętu był niepotrzebny, zbędny element w błocie eliminujemy.
Czyli wykręcony.
Wykręcony, 3 miesiące temu założony nowy, drugi złamany. Jest dobrze.
Tylko Piotruś dał radę przejechać
Tak.
tą przeszkodę. Niestety nie mamy tego na filmie, bo się pospieszył, ale za to mamy na filmie, jak nie dał rady. <laughs>
Więc teoretycznie nie dał rady.
No, dowody są tylko na to, że nie dał rady.
Przykro nam, Piotruś. Przykro nam, nie ma tego udokumentowanego, <laughs> że przejechałeś.
Jaru!
Najgorzej na ten kamień się, wiesz?
Nie wiem, czy ten jeden trap rozwiąże problem.
Wystarczy.
O,
Poza tym czym my się przejmujemy?
Szkoda, bo on jest...
Jest tylu chłopa.
ile tona? To na 100?
Ja podtrzymam kamerę.
To na 500.
No!
Nie, nie, ja jej nie oddam.
Tak Mirek pokazywałeś ostatnio, że ćwiczysz, to wiesz,
No.
Biorę, kurwa.
ty to w sumie sam go dźwigniesz, nie?
Tak.
To był jakiś stary film, chłopie.
Barki robił, to akurat go tak po prostu wiesz.
To nie byłem ja.
<laughs> To nie.
Ściągnąłem to z internetu.
No.
Przyznaj, sztuczna inteligencja, AI zrobiło to zdjęcie.
No, a twoja też zajdzie. Pomału. Chłopie, jesteś już w domu. Nawet się sprężyna nie ubrudziła. Jak on to jeździ?
Za szerokie poszerzenia ma.
No elegancko.
Popatrz, jak on to zrobił.
I mnie tak wywaliło w powietrze, że łbem prawie o sufit załadowałem. Wszystko, kurwa, do góry. Dobre, to było niespodziewane.
Mirek, jak nic nie odjebie, to nie jest wilkiem.
Mirek, kierownicę trzymamy!
Co tam?
Trzymamy w rękach!
Ale mówił mi maksymalnie w lewo!
Ja mam amortyzator skrętu urwany.
Już teraz nie zrobisz nic. Dobra, dobra, stój! I dawaj, dawaj, tak jest. Pięknie.
Nic mnie nie zatrzyma! <laughs> Widzieliście, jaki przechył? Patrol jest zarąbisty, ale ja jestem jeszcze lepszy.
Prawie, że świknął.
To jest offroad! Wjeżdżamy, nie omijamy, moi drodzy.
Większy rozpęd!
Żaden rozpęd, Mirek.
<laughs> Tak ja! Gdzie jest? Woo! Jest! Jebany ty!
No powiem, mistrzostwo świata, kierowca pokazał klasę.
Dziękuję. Dziękuję bardzo, dziękuję.
Kurde!
Ja sam się dalej trzęsę.
<laughs> Ale sam samochód niesamowicie daje radę, to jest naprawdę...
<laughs>
No ale patrzcie, jaka opona tu jest, nie?
Samochód plus kierowca.
Jaka mała i ten, a wciorał pod takie kolejny, jak to wygląda. No szacun, kurwa, zajebiście.
Dziękuję.
Tak, musimy się posunąć do przodu, chłopak.
Ja się dalej trzęsę, tak jak mówię.
Nowe auto, co nie?
No tak, wielki szacunek, że nowe auto, a tutaj nie ma litości, no.
No. Nie ma, że trzeba.
To trzeba przetestować w terenie. Jadę teraz do Rumunii tym samochodem, więc trzeba go przetestować, zanim tam dojadę.
No tak.
Co ma odpaść, to musi odpaść teraz, w tym momencie. A dopiero potem, żeby się już po prostu potem nie martwić, nie? Taki jest cel. No, zobaczymy. Coś myślę, że akumulator teraz padnie, więc mam nadzieję, że ktoś ma jakiś rozrusznik do akumulatora.
Mają, wszystko tu jest, także cała ekipa serwisowa, mechanicy i tak dalej, i tak dalej.
No, to dobrze. No, bo akurat jeszcze tego nie mam, a jeszcze akumulatora nie zdążyłem wymienić, a przy tej wyciągarce, bo jest dosyć mocna, to może paść mi akumulator.
Mhm. No wyciągarka sobie bardzo dobrze daje radę. Fajnie, fajnie.
Tak, bo to jest na 4,5 tony, a JIMNY 1,5 tony waży.
Aha. Aha.
No, więc specjalnie taką wziąłem większą, żeby jednak móc się zawsze ze wszystkiego wyciągnąć, nie?
No super.
No.
Czyli ogólnie wszystko w porządku, wszystko działa, wszystko jest sprawne.
Tak.
Jechać tylko na wyprawę.
No tak, dwa cale podniesione za ten, na Ironmanie dwa cale podniesione. Co tam jeszcze, płyty ma pod spodem, hamulce w oplocie stalowym. Ostatnio wymieniałem właśnie, bo też trzeba było dodać, bo się zwiększył teraz prześwit oczywiście.
A tak przypomnij, ile samochód ma?
Ile ma?
Jaki ma, to jest 6 miesięcy.
6 miesięcy, od stycznia. W styczniu go odebrałem.
6 miesięcy, no to trochę tego zrobiłeś przy nim.
Tak.
Trochę poprawiłeś fabryki, no bo to tak trzeba to nazwać.
No boję się, co będzie, jak pojadę na pierwszy przegląd, bo oni mi powiedzieli, żebym tego nie robił.
<laughs>
No, więc chyba pojadę gdzieś indziej, to zobaczymy. Nie tam, gdzie go kupowałem, na pewno.
Może tam akurat będzie można było to robić.
No, akurat, może przepuszczą, nie?
Dokładnie tak jest.
No, także jeszcze tyle, no. Zawieszenie też utwardzone specjalnie, bo Jednak na trasie tamto zawieszenie było bardzo miękkie, a to jest znacznie lepiej się na trasie zachowuje. Bagażnik dachowy wejdzie, więc to i tak trochę ciężaru też dojdzie to zawieszenie, no i to się trochę zmniejszy w terenie po prostu. Ale tak, naprawdę jestem mega zadowolony. Lepszego samochodu nie mogłem mieć, bo jeżdżę tam, gdzie wszystkie patrole jeżdżą, jeepy i tak dalej. To nie jest mój pierwszy rajd w ciężkim terenie. I wszyscy są tak samo zaskoczeni w pewnym momencie, co ten Jimny potrafi. No tak, no potrafi. Ja też jestem zaskoczony nieraz, co on potrafi.
Te blokady miałeś załączone.
Tak, zawsze.
A masz przód i tył?
Spawlok i... Tak, no. Spawlok i LSD z przodu.
Ale... A ty blokady?
U ciebie nie było blokady.
U mnie blokada kolana.
Blokada kolana. To jest zepsute, trzeba to opanować.
Przeprost. Kolano zepsute.
Wjechałem pierwszy raz.
A Jaro, ty przyszedłeś elegancko.
Blokada była. Z
Blokada była, tak?
Ale
tyłu, z przodu była.
Ale wykrzyż był duży.
największe brawa dla Jimmy'ego, no jestem pod wrażeniem.
No, wykrzyż duży, ale ja jestem w szoku Jimmy'ego.
Ty chyba też.
To gościu pokazał, jak to już nawet nie wiem jak mu na imię, ale techniczną jazdę zajebiście.
A ty masz jakiś lift tutaj wrzucony?
Dwa cale.
Dwa cale, okej.
Także nie trzeba mieć 35 cali, blokad, no trzeba to technicznie wziąć.
Dokładnie. Opon, kurwa, nic, tylko trzeba... Tak. No niestety jest już dosyć rozkopane, trochę wykrzyżu chyba brakowało. No i tyle, no. Czasami trzeba sobie odpuścić, szkoda samochodu, przejedziemy kolejną przeszkodę. Także wszystko zdroworozsądkowo.
Gdzieś chyba dochodził, co nie?
Ja
No trudno, no Rafał, no.
A Jimny przejechał.
Jimmy przyjechał, a WJ nie dał rady.
Nie dał rady, niestety, co nie?
Słabo.
No nic no, duże koła nie czynią z ciebie zawodnika, no niestety.
Tak samo.
No słuchaj, seryjne tam opony, ani wiesz, abyś jeszcze jakaś była, wiesz, agresywna opona, to już w ogóle byłaby bajka.
Trzeba zmienić na Jimny'ego, ale było też o gery gorzej na płaskim niż na to też ma znaczenie, nie? Bo się tak nie kopiesz.
Ale znowu nie do jazdy na co dzień, nie?
No, muszę to pozmieniać. No to już mi podpowiadają, że Toyo Open Country to są takie już, przecież sam mówiłeś te MTki, nie?
No. MTki tak, no.
To już takie bardziej przyjemniejsze, ale Simexy tam w życiu nie wsadzę.
Nie, nie.
Nie, to nie ma szans, bo to już nie potrzebuję tego.
Ja mam Kumho założone, powiem ci. Też jestem bardzo zadowolony z tej opony w ZJ.
No.
Super opona, powiem ci, na kamieni też się sprawdza, na tym zarąbiście.
A ja tym dojeżdżam codziennie do pracy, więc muszę mieć samochód, wiesz, taki co jeździ, nie?
To już nie zmieni tego. No, bez piły nie ma szans.
No, tego już... Nie. Bez piły nie ma szans.
Bez piły nie ma szans. No i natura też ma swoje blokady. Nie wszystko możemy ciąć, nie mamy piły mechanicznej. Nawet takie położone drzewa no, są w stanie nas teraz zatrzymać. Musimy zmienić trasę. Wszystko co piękne ma swój koniec. My kończymy na dzisiaj upalanie. Każdy się wyciągał trochę, każdy poprzejeżdżał. Atmosfera to jest to, powiem wam, reset po tygodniu. No coś wspaniałego. Dzisiejszy wyjazd, oczywiście to nie była żadna konkurencja, ale powiedziałbym, że wygrał Jimny, bo naprawdę w tamtych kolejnach, w których mnie tak wyrzuciło w bok, sam się wyrzuciłem, bo to był mój błąd, po prostu tata mi mówi maksymalnie kierownica w lewo, ale ja oczywiście głupią maksymalnie w lewo i trzeba było przecież w końcu odbić w taką stronę, żeby wjechać na drogę, na prosto. No i w lewo i twardo zablokowałem ręce, zablokowałem nogę.
No i prawie boczek był zaliczony, ale właśnie dla tej adrenaliny ja to robię i powiem szczerze, nawet się cieszę, że zrobiłem to źle i nawet się cieszę, że tak się stało, bo dzięki temu czuję się teraz doskonale. <clears throat> A finalnie jednak udało się przejechać i z tego jestem strasznie dumny. Ale Jimny, wszyscy mówili mu, nie jedź, nie jedź, nie dasz rady, nie, nie bierz. On mówi, a ja chcę. I powiem szczerze, chcieć to móc. Doskonale, że chciał. Zrobił to dobrze, technicznie. Miał może też mniejszą masę, mniejszą oponę, nie taką agresywną, to też tak nie wkopywał się po tym piachu. I mimo tylko dwucalowego liftu i małej opony, nie wiem jaki to jest dokładnie calowo rozmiar, ale tam było 215 na 75, R15, wjechał. Dla mnie mistrz świata. Prawie seryjne auto dzisiaj nie odpuszczało i wjeżdżało wszędzie i można się bawić naprawdę i dawać radę, nie mając jakichś nie wiadomo jakich modyfikacji. Super sprawa. Słuchajcie, zapraszam Was serdecznie do subskrybowania naszego kanału, bo nas to uskrzydla i daje nam to taki kopa, żeby zasuwać dalej. Piszcie komentarze, ja uwielbiam z Wami dyskutować na różne tematy. No i łapeczka w górę oczywiście, dzwoneczek, też będziemy wdzięczni. No i słuchajcie, mamy PATRONITE, serdecznie Was zachęcamy do tego, żeby wspomóc nas. Progi są już od 5 zł miesięcznie, można te kwoty dawać na różny okres czasu, a my też coś dla Was mamy, naszego brandowanego. I możecie dostać kubek, bluzę, koszuleczkę z naszym autorskim logo Wredny w terenie i PATRONITE, wspieram twórców, także do tego też zachęcam. No i słuchajcie, moi drodzy, oczywiście to nie jest obligatoryjne, bez tego i tak będziemy nagrywać dalej, bo my się tym bawimy, dla nas to jest zajawka. I no i co? Widzimy się w następnym odcinku i upalamy w terenie. Trzymajcie się, hej!